A w dzisiejszym odcinku Niech ona mocno chwyci Damian, nie?
No.
Najmniejsza wędka daje pierwszą rybę dzisiaj. Czy ona będzie wyholowana? Zobaczcie.
Chodź z daleka. Także widzowie, taka ładna ryba, Wikusia wyholowana na malutką wędkę na spławiczku, na miniaturkę.
Mati też dał radę. Gdzie mam fajne branie?
No, też mamy kolejne tutaj branie, zajebisty karp siedzi. Malutką wędkę.
Zobaczcie, to jest ta samica znowu. Piękny.
Piękny karp. Ja pierwszy, patrzcie, jak się ugina, nie?
Mati jeszcze tej...
Coś pięknego i niewiarygodnego. Także jest tutaj ryba, nie chcę z winciorka, ale jest. jest.
Zobaczcie, tak się wędka ugina.
Patrzcie, co się dzieje, nie? Ja, ale on chlopie.
Uuu. Fajny karaś. Uuu, takie ryby pływają w tym stale, zobaczcie.
Piękne są złote. Te trzy. Takie. I fotografii. Uśmiech. Także widzowie, jesteśmy dzisiaj nad stawem, będziemy tutaj łowić z moją dziewczyną, pozdrawiam tutaj, będziemy łowić ryby, zobaczymy, co złowimy. Jest godzina dwunasta, bo lało mega, także po deszczu jesteśmy.
Zobaczymy, co zrobimy tutaj poker.
Tak, zobaczcie, co mam.
Zacznij już robić jakąś zanętę, taki towar.
No tutaj będę robić tutaj zanętę z takiego czegoś właśnie, zobaczcie, coś pięknego, nie?
Yy, dzisiaj taki towar wjeżdża, zobaczymy, co poker dzisiaj złowi. Ja ostatnio złowiłem dziesięć karpi.
No.
I jednego amura.
Zobaczymy, co my złowimy, nie?
Jak to wygląda poker? Ten towar?
Ale pachnie, ej, dziwnie.
Koszt tego dwanaście złotych, aha.
dwanaście złotych.
No jest to gotowana kukurydza z konopią. Podnęcimy tu przy brzegu i zaczynamy łowić poker. Wędki trzeba złożyć, zobaczcie.
No. Tutaj lecimy.
Tu poker.
Także teraz tutaj Wikusia polewa elegancko. Także teraz moja dziewczyna będzie zarzucała, lecimy. <laughs> Zobaczcie, jaką ma długą wędkę. <laughs> Przytrzymaj sobie palcem, odbezpiecz. No, lecisz. O, może być, no. Pięknie, także tutaj zaraz podnęcimy, widzowie. Patrzcie. W tym miejscu podnęcenie. Z dwa razy nawet.
Widzowie, patrzcie, mam branie.
Na tej małej wędce?
No, skarbie,
Co to może być?
To jest.
skarbie.
Ale leci. Czekaj, Mati.
Dobra, daj Wikusia na chwilę, dobra?
Daj chwilę mu.
Dobra, najwyżej.
Dawaj no.
Dobrze, chwilę polowa. Dobra.
Chody, chody.
Na sekundę, Wikusia, dobra?
Niech ona mocno chwyci Damian, nie?
No. Dobra.
Najmniejsza wędka daje pierwszą rybę dzisiaj. Czy ona będzie wyholowana? Zobaczcie.
Chodź z daleka.
Spławik już się wyłania.
O kurwa, to jest gówno w tym jest.
Mówcie, mówcie. Tak na kołowrotku.
Wiem.
Nie zasłaniaj mi, Damian.
Chyba nie śmieszne, co?
Czy tutaj poker da radę? Zobaczcie.
Duży w cholerę jest, buja.
Jest! Ładny karpik.
I to mu pyska rozwalić, nie?
Na Matiego kukurydzę. Przyniósł kukurydzę. Jest karpiczek.
O, tak, prawidłowo. Ja nie mogę.
Jest to naprawdę bardzo ładny karp. Zobaczcie, jakie ma ciekawe te. Sa.
cztery kilo, cztery kilo mole. Fajno.
Zobaczcie to.
Chyba, fuck.
Mateusz, patrz na te, na telefon.
Okay.
O.
Mhm.
O, nawet ładnie.
Także widzowie, taka ładna ryba, Wikusia wyholowana na malutką wędkę na spławiczku, na miniaturka. To jest rekord.
Mati też dał radę.
Zobaczymy, co przyniesie to. Jestem sam ciekaw, widzowie, nie? Zobaczymy.
A co to jest w ogóle?
Booster taki. Można dodać rybę, większa szansa.
Mhm.
To wie. Wymieszujemy oczywiście. Troszeczkę. Także teraz zasypujemy jeszcze kolejny skład.
To powiedz ile.
Lecimy praktycznie ze wszystkim, nie? Jeszcze trochę. Dobra, styknie. Także lecimy, nie?
Tutaj widzowie olejek waniliowy.
Tu będzie test, czy na przykład takie rzeczy dawają więcej ryb. Zobaczymy. Pięknie to wygląda. Jakbym był taki, taką rybą samym, to zjadł ze smakiem, nie? Zadałbyś to?
Tak.
Na razie nie brań. Słoneczko wychodzi. Miałem psa obronnego. Widzowie, mamy kolejne branie. Wikusia holuje, moja kochana. Pięknie. Michała. Lecisz? Dużo opór jest?
Nie, na razie.
Nie? Może coś mniejszego, ej.
Tak, podnieś tak wędkę mocno do góry. Musisz tak holować.
Mhm. Patrzcie, że, ale żeby ci stronie pękła ta wędka, nie?
Mocno holuj. Mocno poholuj, poholuj tą żyłkę.
<laughs> Ja pieprzę, patrzcie, jak to się ugina, nie?
Mati jest w tej wędce.
Coś pięknego i niewiarygodnego. Widzowie. Boli cię ręczka?
Patrzcie. Musisz szybko podholować tą żyłkę.
Mhm. Jakie emocje?
Boli mnie ręka.
Ręka cię boli, oj.
Patrzcie. Wędkę trzeba podholować.
No, dawaj, no.
No ja potrafię to.
Tak teraz, nie?
No.
Chyba, daj.
Patrzcie, na holuj, pokazuj to.
Daj, daj,
Nie.
No.
daj.
Może to no, no.
Pokazuj to, już, już, tu, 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 zamknij.
Że tak musimy robić, patrzcie.
Patrzcie, tak holujemy. Tutaj skręcamy jeszcze.
Mhm.
Holujemy, tak holujemy na wędce, nie widzicie?
Coś pięknego. Jest coś dużego, kurde. Karp chyba.
Ja mogę?
A z Matim mnie szybko zamieni, zobaczymy, jak on łowi. Chodź, Mati.
Mhm.
Co to było?
A! Jak to wygląda? <laughs> No. Uważaj. Łe Jezu, Mati, bo ci żeby się nie wciągła ryba! Co jest?
Ale holuje, nie?
Ja, ej.
O to chodzi, była fajna waleczka, nie?
Także widzicie, co się tutaj dzieje? Emocje.
Ej, było coś złotego karku.
A!
Było, to jest
Wow, ale byk!
Uuu. Mati, dawaj ją, dawaj ją. Uuu, potężna ryba. To nie poker?
No, chyba, że teraz zamiana ja, chwila. No.
Musisz teraz, musisz teraz blisko, blisko tak.
Ale byk to jest, kurwa.
Chyba połapcie się z nim chwilę, bo już może kolejnej ryby nie być niedługo. Zobaczcie, tak się wędka ugina.
Patrzcie, co się dzieje, nie? Ja, ale on chlopie.
Uuu.
What the fuck?
Ale wielki kit, nie?
Nie, ta wędka wytrzyma.
On może mieć pięć kilo.
To nie komentuj, Damian. Powiedz na co może był.
On był na starą kukurydzę jakby, nie? Taką zeszłoroczną, nabite.
No, ja, a ja, ja z babcią ją zbierałem.
Mm. Też sam jest chyba, wiecie? Mhm.
Tam jest.
Zdecydowanie, no. A, to chciałem powiedzieć, a już jest nasz, jest. Jest nasz, dawaj. Jest nasz.
Ja tylko nie, nie, nie wyciągaj go na samej wędce, nie? Bo urwie.
Mhm.
Nie, to jest.
Ale chodzi, nie? Jest nasz, dobra, jest! Siedzi. Dobra, jest.
O!
Siedzi pięknie.
Pomogę ci tu.
Ej, życiówka chyba to jest, Kuba.
Mati!
No, no życiowa to może być pobita.
Ej!
Dobra.
Jaki duży karp!
No, dobra, lecimy.
Mierzymy, widzowie, zobaczcie, ma sześćdziesiąt pięć centymetrów, a waga jej wynosi, uwaga.
sześćdziesiąt pięć.
Także zobaczcie,
Może pięknie tutaj, zobaczcie. Życiówka, można powiedzieć, nie?
waga pokazała siedem kilo. Piękny karpik.
siedem kilo.
Zapaliśmy go z Matim, Wikusia, każdy holował tę rybę.
Czyli razem sześć i pół około. Piękna ryba jest, nie?
Ten hol trwał około dziesięć minut.
Chcecie łapkę w górę.
Piękny.
I dzwoneczek.
Nie.
No nagrywam.
No.
Jeden na Sławik, czaisz tam tą malutką wędkę.
Zobaczcie, to jest ta samica znowu. Piękna.
Piękny karp.
Nie mogę jej prawie podnieść. Zobaczcie to.
Może żeby ci soda teraz chyba chlupnie. No właśnie, nie?
No, no.
Dobra, let's go, leci.
Pokier!
Lecisz! Dobra. Pięknie.
No, uchwytał.
Dobra. Widzowie, nagle tutaj patrzymy, a tutaj zobaczcie, co tutaj jest. Chyba jakaś magiczna paczka. <gasps> Mati, co to jest?
No to jest zanęta.
Uuu.
Towar?
Solidny towar.
No.
Jak to wygląda pięknie.
Od gospodarza tego stawu chyba.
No. No ewidentnie. Także jest tutaj ryba, nie chcę z winciorka, ale jest. Jest rybeczka, nie? Piękna sprawa.
Tej Mati złapał na tą pułapkę trzy takie ryby, nie?
No.
Pokaż, Mati.
To jest taki lin.
Elegancko.
Dokładnie tak.
Ale fajny karaś.
Taka pełna
Uuu, takie ryby pływają w tym stawie, zobaczcie.
Piękna są złota.
Oby takie brały na wędki.
Tulin.
Jaki wielki.
O, ale zajebisty lin, no kurde.
Taki malutkie. Patrzcie, takie małe liny wpuszczaliśmy. Nie? I takie, takie powstałe z nich, nie?
I karaś mi uciekł.
Zobacz. Serio?
Poszedł.
Macie. Piękna ryba. Tak, idzie. Ech. Co ty teraz robisz?
Zoja, patrzcie. Wbijam tę
Co ty robisz?
kulkę. Śmierduch.
No.
Oczywiście. Tu podajnik tym polewem na mura.
Widzę, było kilka brań. Jakby nie takich wiecie, nie? Ale jednak nic nie było. Zaczęło teraz padać. Już na razie nie widać, ale no na razie cisza, nie? Ale no było na tej wędce branie znowu, ale znowu jakby zaciąłem i się jakby nie było ryby, nie? Więc ciekawe, nie? Chyba za jak coś małego się bawiło, albo po prostu, nie? Nie było ryby. Chwila przerwy. Tutaj oczywiście jest vlog z dzisiejszego filmu. Vlożek, jemy pizzę teraz. Pięknie.
Widziałem, mam fajne branie.
No to mamy kolejne tutaj branie. Zajebisty karp siedzi.
Poker, dawaj tą rybkę.
A nie? Ja.
Ale idzie.
No to jest nasz, jest chyba, podbierak.
Taki oto karpiczek, zobaczcie. Znowu kolejna wielka bestia, nie?
No. Widzisz to?
Mhm.
No. Teraz jest nasz. Dobra. Nie, na razie daru fotel, bo już idę, już idę, szybko, dawaj, no, szybko, no, dawaj.
Na film pierwsza.
Kuba. Jest coś, dobra. Jest branie, zajebiście, szybko dobra. Haha. Dobra, wypuszczamy go. Albo nie, czekaj, poczekaj, będzie podwójna sesja może.
Ej, szczupok chyba.
Nie gadaj.
No, albo lin.
Linek. Dobra. Kolejna ryba. Elegancko, linek mały, zajebisty.
To jest kolejna rybka, zobaczcie.
Także no, widzowie, jest kolejna ryba, dzisiaj już czwarty karp.
Taki ładny.
Że ma tak ogon, nie może tak mieć, nie?
Mati go ładnie wyholował. Elegancko, nie? Na tą wędkę. Że Mati ma pojęcie, nie?
Mały.
Jest to czwarta ryba tutaj z Wikusią. Pięknie, przynosi szczęście ona. <laughs> Pięknie. Czy to teraz szczęście, czy po prostu nasze te. Jak to się nazywa?
Jak go,
Ładna jak Krzysztof.
Mm.
jak go złapiemy na, na święta, to będzie pójdzie na pudełko.
Mm. Mówię, co ty gadasz?
Coś trzeba jeść, nie?
Mm.
Ale ładny jest, taki zdrowy, fajny.
Mm.
A tu zobacz.
Półtora kilo.
To nie jest ten spuszczony, chyba to jest nasze, nasze dzieło.
Widzowie, zobaczcie, on tutaj ma wielką łuskę.
No.
Jakby ktoś pytał, jak wyglądają się zestawy, to wygląda w taki sposób. Mamy tutaj wędeczkę. Podanie do metody, zobaczcie. I tutaj kładziemy ołowia na przypon. I dajemy tutaj najczęściej kukurydzę na haczyk. Na igielce dajemy jakąś kulkę bądź kukurydzę, na przykład takie. Takie żółte bądź pomarańczowe, kukurydzkę. I potrzebny nam jest ołów, żeby tutaj przypon miał ciężar. Jak jest branie, to ryba się zahacza mocno i tyle, nie? Leci. A przypon dlatego taki długi, bo ryba nie może widzieć tego, że to jest podajnik, nie? Że jakaś żyłka, coś. Tak to leży na ziemi i daje to ryby, nie?
Wypuszczaj.
Kurwa!
Ej, wiesz przeklęcie Matiego, dobra, poszedł! No, piona, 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 piona.
Ja całe gajty mi uchlapał.
O kurde, dawaj miśka. Dobra, ostatnia.
Ja w ogóle skoczyłem z emocji.
No. Daj. Niech holuje. Dziewczynka.
Jaka dziewczyna?
Dziewczyna, dobra.
No zobaczymy, jak sobie poradzi. Nie mówcie nic. No.
Jeszcze ryba, ale się gnie wędka, co jest grane? Jeszcze rączka woli? Mhm. Coś wielkiego, nie? Mm.
Trójka. Trójka, trójka.
Mnie łeb boli, nie wiem.
Patrzcie sobie, a ładna trójeczka, bo dwa i pół, dwa i pół.
Dwa i pół. Piękna sztuka.
Piękna ryba.
I znowu lampa.
Elegancki karp.
Piękny. Ale jaki hol był, jaki odjazd! Szkoda, że nie ma tej kamery, tak serio, nie? Że my biegniemy i to, to tak nagrywane, nie?
Tylko taką kamerę byś mógł mieć postawić.
No.
No to musiałbyś wszystkie wędki tu obok siebie dać.
Co ty?
Wszystkie wędki obok siebie musiałbyś dać.
Nie myślaj tam, tam. O, i to było.
Ja sam powie ile jest, bo ja tam nie wiem ile jest.
Hmm. Nie ma ci próbuj, nauka.
No ty może od metra tu, Michu, jak ty teraz zrobisz?
Kuba!
<laughs> Jak ty teraz, jak ty teraz?
Patrz, odwróć tu. O, widzisz?
Także ma pięćdziesiąt cztery centymetry. Jest to piąty karp.
Ale ma dziwny ogon.
No to mamy dzisiaj siedem z małymi, to jest dwanaście ryb.
Ogona.
Ej.
Widzowie, be, be, ej, on ma zła- chyba złamany.
Ej, he.
O.
No i nie gadajcie.
Da, ej, tu, połóż go, chcę zobaczyć.
Mm, chyba.
Jakby on urósł, byłby ciekawy, nie?
Piękna.
O.
Piękna rybka. Tak, tak samo jak Gusia.
Ale tu musi trzeba mu tak zdjęcie zrobić, że ty masz te trzy.
Mhm. Uśmiech. Nie, bo tak by nie macha ogonem za bardzo. W sumie. Pięknie.
No dobra, idź.
Poszedł.